Dzień dobry. Jestem na grzybach, więc jest i herbatka. Przepiękny las. Grzyby part nie wiem, który raz w tym roku, natomiast wyjazdowo drugi. Wczoraj byłam pierwszy raz, wczoraj było trochę podgrzybków, dziś jest dokładnie zero. Zrobiłam więc live'a. Eee, no ale przy frekwencji ponad dwustu osób <laughs> niestety musiałam skończyć, gdyż ponieważ skończył mi się zasięg. Eee, jestem nieopodal Doliny Baryczy, do której właśnie wybieram się jeszcze na wycieczkę, bo raz, że muszę kupić jajka od e, jakiegoś gospodarza, mm, bo nie pojechałam dzisiaj na targowisko, a dwa, że po prostu chciałabym wykorzystać niedzielę do maksimum. E, nie wiem, czy wrzucę to do, do tego skła- z, z, do tych zlepków z sierpnia i września, które mam. Prawdopodobnie tak. E, a mamy dziś już pierwszy tydzień października się kończy. E, nie pytajcie mnie, gdzie są wakacje. Nie pytajcie mnie, gdzie się podziały tamte prywatki. <clears throat> Też tego nie wiem. Jeśli chodzi o zmiany w moim życiu, no to nie wiem, czy to jest czas, żeby o tym mówić. Może wiecie co, na, nagram o tym osobnego vloga. A tymczasem chciałabym wam pokazać kawałek lasu i powiedzieć, że pamiętam o was, pamiętam o was. Boże, jak się przestraszyłam, myślałam, że na jakieś zwierzątko nadepnęłam. Wiecie, jak to jest. Nienawidzę dreptać po ślimakach. O, idą państwo. Jacyś. Mm. Więc póki co, e, póki co się wyautuję. W ogóle dziwne jest to, że ludzie e, patrzą ze zdziwieniem, jak prowadzę live'a i, i vloga kręcę w lesie. No przecież ja myślałam, że to już jest normą, że ludzie gadają do telefonu w dzisiejszym świecie. Dziś zrobiłam live'a również i o szóstej czy o siódmej rano, bo oczywiście nie mogłam spać. Przynajmniej w tym lesie jest dużo amanitek, to tyle powiem na pocieszenie. Także trzebniczanie. <laughs> Amanitki są, bo wczoraj w okolicach Oleśnicy, co prawda weszłam do lasu dopiero w pół do trzeciej, bo mm, <laughs> spotkałam trochę ludzi, zrobiłam jakieś zakupy, musiałam poczynić pewne telefony i tak dzień zleciał, ale nie było nic, nie, nie było niczego, jak to mawiał pewien mędrzec, nie było również trojaczków. Um, nie pamiętam, co chciałam powiedzieć. A, że miałam nalot. Ponad, nie, około trzysta czy ponad trzysta osób dziś na live'ie e, porannym, więc e, wow, wow, coś się ruszyło. E, bardzo się z tego tytułu cieszę, natomiast no, pierwszy raz miałam zderzenie z rzeczywistością i dosięgnęło mnie to, co dosięga większość widzów, czyli hejt. Znaczy hejt, wiecie, ja nie mam hejtu i to jest super, nie? Ja bardzo lubię swoich widzów, ja mam um, Super widzów, bo moi widzowie są dorośli. Natomiast dziś miałam zderzenie z rzeczywistością i nalot dzieciarni. Eee, Trochę jestem spuchnięta, natomiast dla ciekawskich nie od alko, gdyż ponieważ nie piję tydzień. Eee, No, nie wiem, jak to brzmi. Znaczy wiem, jak to brzmi, natomiast dla tych, którzy wiedzą, co mówię, to, yy, to, to brzmi inaczej. E, tak więc co? Zostawiam Was z lasem. Jak będzie coś ciekawego w Dolinie, w Dolinie Baryczy, to Wam nagram. Natomiast zapraszam Was też na vloga, którego mam z Doliny Baryczy sprzed lat. Bardzo ładne widoki, tam chyba dronem wtedy. Nie wiem, czy był dron. W razie, jak nie zapomnę, to Wam to podlinkuję. A jeśli zapomnę, to wklepiecie sobie oko na sznurku Dolina Baryczy i będziecie mijać. Zrobiłam też posta lata temu, też. Też post zrobiłam, też posta zrobiłam lata temu na swoim blogu. Um, na temat Doliny Baryczy, właśnie od, od jakiego miejsca zacząć zwiedzanie i w ogóle, więc odsyłam Was również tam, link znajdziecie poniżej. E, a teraz cisza i las i witam Was w październiku i nadal nie wiem, jak to się stało, ale byle do wiosny. Ej, jestem na grzybach. Znaczy już nie jestem, ale jestem w Dolinie Baryczy. Niech mi ktoś odpowie na pytanie, co to kurwa jest? Tego jest tutaj multum i to jest zeschnięte, a niektóre nie są zeschnięte. Co to kurwa jest?
Udało się wejść do gdzie? Na wieżę, na basztę w Żmigrodzie. Bilet kosztuje dziesięć złotych, ale to jest nic. Teraz jestem w sali konferencyjnej, którą można wynająć i tutaj wyobraźcie sobie jest też, Boże, jak źle wygląda tego, jest też spanko, które można wynająć również, ale przede mną są gadżety i patrzcie na to. E, tutaj zarządcą jest Ośrodek Kultury Żmigród. E, I bo, w ogóle mają takie ładne pamiątki. Bardzo... O Jezu, ale mam muchę. Serio? Patrzcie. Uuu. W ogóle w tym lesie było tyle obrzydliwych paja- pajączków. Boże, czemu to się nie ten... Obleśne to jest. W ogóle razie widok jest żaden. dziesięć złotych wjazd, to już mówiłam. Natomiast bardzo to jest przyjemnie. Super, że jest to zarządzane przez tą, przez Ośrodek Kultury i tam widziałam, jest też Teatr czterdzieści osiem i, i um, wystawa prac um, obrazów tam była i ja pierdolę, przeraża mnie ten robak.